W należących do gminy pomieszczeniach w budynku na osiedlu Świerkowym powstała supernowoczesna świetlica socjoterapeutyczna dla dzieci i młodzieży. Na trzystu osiemdziesięciu metrach kwadratowych urządzono wiele przestronnych pomieszczeń, takich jak sale dydaktyczne, terapeutyczne, pomieszczenia socjalne, zaplecze kuchenne i wiele innych. Świetlica socjoterapeutyczna to miejsce, gdzie podopieczni znajdą wsparcie terapeutów i opiekunów.
Uważam, że to jest nasz sukces, jeden z wielu sukcesów, które już się niektóre wydarzyły, niektóre się dopiero wydarzą, ale to jest jeden z kilku takich sukcesów tej kadencji, gdzie możemy śmiało z podniesioną głową mówić, że zrobiliśmy coś, co na pewno będzie przynosiło ogromne korzyści dla przede wszystkim podopiecznych korzystających z tejże placówki, bo tu miejsce jest przygotowane dla czterdziestorga pięciorga dzieci, więc będą to trzy grupy po piętnaście osób docelowo. I myślę, że te dzieciaki korzystające z tej placówki będą mogły naprawdę z satysfakcją tutaj korzystać z zajęć terapeutycznych, z zajęć edukacyjnych, również artystycznych. No, paleta możliwości jest ogromna, przeogromna wręcz. I myślę, że i rodzice tych dzieci, ale przede wszystkim chodzi mi tutaj o dzieci, o podopiecznych, którzy będą z tego korzystali, będą bardzo, bardzo zadowoleni.
Rozwijanie umiejętności zachowania się w różnych sytuacjach społecznych, uczenie się wspólnego życia i rozwiązywania problemów napotykanych z każdym dniem, a także nauka wzajemnego wspierania się i współdziałania w grupie to tylko kilka z wielu zadań realizowanych w świetlicy socjoterapeutycznej.
Pomysłów mamy dużo na, na placówkę wsparcia dziennego. Nabór prowadzimy ciągle. I w placówce cóż, no w tej chwili zajęcia zgodnie z, ze statutem odbywają się w formie opiekuńczo-wychowawczej i specjalistycznej. E, w tym tygodniu mieliśmy już trzy zajęcia z dziećmi. E, to były zajęcia głównie integracyjne, tak? Natomiast w tej chwili te zajęcia integracyjne też opierały się na wybadaniu potrzeb naszych podopiecznych. Po pierwsze takich potrzeb związanych z ich preferencjami, dlatego że my w tej placówce wsparcia dziennego będziemy się głównie zajmować um, wyszukiwaniem pozytywnych stron i mocnych stron dzieci. W związku z tym chcielibyśmy też kształtować umiejętności dzieci takie, na których im samym zależy. Oczywiście też zgodnie z potrzebami rodziców, dlatego że też planujemy konsultacje dla rodziców w ramach działalności tej placówki. Będziemy starali się też wspomagać w procesie wychowania te dzieci, które zostaną przyjęte a i, i te, które zostały już przyjęte do placówki. Natomiast też wypytujemy, też jesteśmy zainteresowani tym, co te nasze dzieciaczki chcą, dzieciaczki, młodzież tak naprawdę, tak? Ponieważ podopiecznych, których mamy w placówce. To są podopieczni od dwunastego do osiemnastego roku życia i pytamy ich, co tak naprawdę będą chcieli robić. Na początku zajęcia integracyjne po to, żeby nasi podopieczni zawiązali grupy, po to, żeby się zaprzyjaźnili, zapoznali, a później będziemy zgodnie z ich preferencjami proponować rozmaite zajęcia. Na przykład ruszamy z kołem szachowym od przyszłego tygodnia, dlatego że podopieczni wyrazili chęć na zorganizowanie takich zajęć. Ale też wiadoma rzecz, że zajęcia, które będą się tutaj odbywały, będą to zajęcia terapeutyczne, będzie to, będą to zajęcia z terapii pedagogicznej, z arteterapii, z muzykoterapii. W związku z tym no, bardzo dużo pomysłów mamy na to, co się będzie w tej naszej placówce działo. Możliwości lokalowe są y, ogromne. Mamy już y, zatrudnionych terapeutów, którzy bardzo chętnie realizują potrzeby naszych wychowanków. Mamy zamiar, ale to oczywiście w przyszłości, ruszyć y, z Centrum Wolontariatu, dlatego że dzieci, które są naszymi podopiecznymi, bardzo często mają trudności szkolne. W związku z tym my będziemy się również starali odpowiadać na te potrzeby, żeby niwelować różnice edukacyjne dzieci. I, ale będziemy tą działalność prowadzić w oparciu o wolontariuszy.
Stwarzanie naturalnego środowiska dla wychowanków świetlicy oraz dostarczanie członkom społeczności bezpośrednich doświadczeń umożliwiających w ten sposób konfrontację nabytych społecznych umiejętności z otaczającą rzeczywistością to jedno z zadań personelu placówki.
Jest to coś nowego, a my jako Ośrodek Pomocy Społecznej jesteśmy zawsze otwarci na realizację nowych zadań i pozyskiwanie nowych pomysłów. Cieszę się bardzo, że taka placówka powstała na terenie Słubic, gdyż potrzeby wobec młodych ludzi naprawdę są ogromne. A tutaj każdy będzie mógł odnaleźć po części spokój, ciszę, różnego rodzaju zajęcia terapeutyczne, edukacyjne, wychowawcze, artystyczne, tak? Będą prowadzone różnego rodzaju konkursy. To właśnie tutaj młodzież na pewno po części odnajdzie swój kawałek własnego domu.
Dla wychowanków świetlicy socjoterapeutycznej placówka ta jest miejscem szczególnym.
Podoba mi się tutaj bardzo. E, Spędzamy głównie czas na strefie chillu, jak i w sali plastycznej, rysując e, czy robiąc tam jakieś rzeczy.
Jest tutaj bardzo fajnie.
I robimy codziennie różne rzeczy. Codziennie coś innego. Na przykład wczoraj robiliśmy z takiego materiału, na przykład pokrowce na telefon. I też mogliśmy zrobić takie piórniki, owoce też.
Najbardziej w sumie lubię zajęcia plastyczne, jak chodzimy na strefę chilla. Po prostu tego jest tak dużo, że nie da się wymienić.
Supernowoczesna świetlica socjoterapeutyczna w Słubicach rozpoczęła tworzenie swojej historii. Z pewnością jeszcze nie jeden raz zaglądniemy do niej z naszymi kamerami.